Dzień dobry Państwu. Pan Michał Kamiński, młody, energiczny przedsiębiorca, który w zasadzie rozpoczyna dopiero działalność i on będzie działał w dwa tysiące dwudziestym roku, o którym dzisiaj mówiliśmy. Jak pan widzi przyszłość Suwałk i specjalizację Suwałk?
Mam nadzieję, że będę, znaczy ja wierzę, że, że będę działał w dwa tysiące dwudziestym roku. W tej chwili patrzę na Suwałki no, z perspektywy faktycznie osoby, która działalność rozpoczęła, posiadając wiedzę, wiedzę teoretyczną, wprowadzam ją w praktykę już od, od dłuższego czasu. Staram się wiązać ludzi w klastry, w klastry przedsiębiorców. Widzę to, widzę to bardzo, bardzo jasno, bardzo dobrze, bo ludzie tutaj wyraźnie chcą, chcą współpracować, natomiast brakuje trochę pewnych mechanizmów, brakuje, brakuje szkoleń, brakuje szkoleń informatycznych, szkoleń takich specjalistycznych dla przedsiębiorców i generalnie bardzo trudno jest tutaj o e, zasianie takiego ziarna przedsiębiorczości. Tego tutaj nie ma, ale widzę to pozytywnie ze względu na położenie.
Ziarno przedsiębiorczości, to ładne słowo, ale co to znaczy?
Tak, dokładnie. Ziarno przedsiębiorczości oznacza coś takiego jak na przykład spotkanie z jakimś aniołem biznesu, który już osiągnął sukces i potrafi czasem w ciągu dwugodzinnej rozmowy przekazać wiedzę, której nie dostajemy przez pięć lat studiów. Tak, tak bym określił to ziarno, takie ziarno przedsiębiorczości.
Pan je ma w sobie. Z kim pan się spotykał? Z jakim aniołem biznesu? Kto pana natchnął?
To znaczy nie, <laughs> nie będę wymieniał nazwisk, ale, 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 ale parę osób faktycznie takich, które są liderami w tej chwili, poznałem osobiście, rozmawiałem i takie rozmowy dają bardzo dużo. Mam nadzieję, że będziemy mogli takie osoby zapraszać do, do Suwałki, rozmawiać z nimi.
Tutaj pan Henryk Owsiejew zaproponował spotkanie przedsiębiorców, żeby wyartykułować wszystkie swoje potrzeby. Pan widzi sens takiego spotkania w gronie nie tylko młodych przedsiębiorców, ale również starszych?
Oczywiście jak najbardziej widzę, pod warunkiem, że starsi będą też słuchać e, pomysłów młodych przedsiębiorców i brać to pod uwagę, a nie tylko nas uczyć, bo my na pewno chcemy się uczyć, ale też mamy, też mamy dużo do powiedzenia i też, i też trochę już potrafimy.
Rozumiem. Dziękuję. Mam nadzieję, że się niebawem spotkamy i postaramy się, by to i obie strony były słuchane. Dziękuję panu za rozmowę i powodzenia.